Tu znowu Naimad, Itlum Naimad, jak to woli. Witam w kolejnym odcinku serii Co w Cow'ie Piszczy, albo jakkolwiek chcecie nazwać tą serię, ale to wam się chyba spodoba, więc zostajmy przy tej. Kilka newsów niezbyt ciekawych, ale serię trzeba kontynuować. Bardzo poprzedni odcinek wam się spodobał. Pierwszym newsem, na jaki chciałbym zwrócić uwagę, 14 marca startuje w końcu PCS, czyli Polskie Mistrzostwa Call of War Solo 1 na 1. Z mojego prowadzenia transmisja będzie na moim kanale właśnie 14 marca. Znaczy, bo my turniej rozpoczynamy 10. Transmisje muszą być w oddziałach czasowych z wiadomych przyczyn, żeby nie móc podglądać, pomagać sobie, widząc rozłożenie przeciwnika tak za darmo. Tak, mam nadzieję, że będziecie, mam nadzieję, że to wrzucę przed 14 września. Jeśli nie, no to jeśli nie zdążę, to zapraszam was na kolejne transmisje. Zaczynajmy już do przejścia do wiadomości. Po pierwsze, mamy nowych moderatorów w Call of War, w grze naszej oczywiście. Miało być dwóch, a jest trzech. Pierwszy to jest Hajdek, który kiedyś miał nick General Pikachu, Kerys Cactus, chyba tak to się czyta? Cruz, albo Cruz. I Lukasz 87O. Kojarzę wszystkich panów. I ogólnie, tak jakby ktoś nie wiedział, moderacja polega przede wszystkim na sprawdzaniu czatu, z tego co pamiętam. I mogę się mylić, ale chyba jeszcze patrzą na zgłoszenia. No i tak mi się wydaje. Nowa federacja w Call of War. Nikt o tym nie myślał, więc nikt się nie spodziewał. Ale jak to się stało, to praktycznie nas to nie zszokowało. Jest to oczywiście federacja wszystkim znana Bad Ugly Maniacs, albo znana pod nazwą Boom, albo znana z tego, że jest prowadzona przez Sławka i Czarnego Hetmana, który o dziwo przed marcem, nie pamiętam, który to był, ale to było jakoś po środku lutego, Czarny Hetman opuścił Boom, żeby odpokutować i ludzie w końcu go zostawili. Tak mi przynajmniej pisał. Dla memów <laughs> przyjąłem go do sojuszu. I faktycznie tam był przez parę dni. Odszedł do klubu z Rejś i tam zabawił chyba dzień czy coś, bo wszystkich <laughs> wkurzał. A teraz, wiecie co, zobaczmy, gdzie jest Czarny Chyba zmienił nazwę konta. Wiecie co, szybkie review. Jaki on może mieć teraz nick? No, to tak. Czarny Hetman niestety nie zdradził mi swojego nicku. Nie wiem, gdzie on teraz jest, jeśli ktoś ma informację, proszę mi przesłać. Natomiast Bad Ugly Maniacs, zobaczmy. Juhu, ale emocje. Zagrali od 18 marca 2020 roku 18 gier OLO, w tym 14 wygranych. Niestety nie mają tutaj napisane, jakie mają sojusze. Natomiast grali z Blue Devil. Cóż to jest za sojusz Blue Devil? Młodszy brat Red Devils. A wiecie, co to Red Devils? Poprzedni sojusz Bajlanda. Polska Armia Tytanów wygrany. O, tutaj w ogóle aż dwa mecze wygrane. Polish Gold Kids. Przyjmujemy graczy bezhonorowych, nie potrafiących grać, ale z goldem. Skasuj sojusz, skasuj sojusz. Polski Patriota. Polski Patriota to akurat kozaki totalne, moim zdaniem. Ja ich bardzo szanuję. Także wydaje mi się, że nikogo to nie dziwi, ale zawsze możemy wpisać Bad Ugly Maniacs Akademia. Swoją drogą świetny ten awatar. Veasuo. Pewnie się zapytacie, kto to jest ten Veasuo. Jak mam być szczery, ja mam pojęcia. Wniosąc po tym, że chłop ma dopiero 35 level, a Czarny Hetman opuścił sojusz, bo on był tutaj liderem, z tego co pamiętam. To to jest właśnie ulti konto Bajlanda. Mam z nieoficjalnych źródeł, ale mam te informacje. Możecie wierzyć, możecie nie wierzyć. Możecie mówić, że to plotki, możecie mówić, że to kłamstwa. Mateusz pierwszy mocny. Niezłomne Bad Ugly Maniacs. I o co chodzi? To jest sojusz, który sam w sobie bardzo dobrze prosperował, był znany, ma 3 wygrane sparingi. Grali bardzo dobrze. Nie rozumiem decyzji, dlaczego poszli z nimi na współpracę. Teraz takie może mniejsze newsy, ale to Polska Liga Sojuszy Call of War, prowadzona aktualnie przez Kobrę. Wcześniej była chyba ta liga prowadzona przez Lorda, z tego co pamiętam. Jest tam na razie masa głosowań, masa zakłopotania. Jeszcze parę dni temu, kiedy to nagrywam, a nagrywam to 10 marca, Kobra wyszedł nagle z propozycją: ej, może zamiast Polskiej Ligi Sojuszy zrobimy międzynarodowe, światowe mistrzostwa, tam ligę, taki turniej bardziej. I po czym napisał chyba po paru godzinach, że oferta już nieaktualna. Co nie tylko taki jeden przypadek, my głosowaliśmy nad strasznie mega dużą ilością rzeczy, bo ja też głosowałem, bo jestem osobą decyzyjną ze swojego sojuszu. Mogę wam powiedzieć zaraz o czym mniej więcej głosowaliśmy. Między innymi, czy gramy pełne 7, 8 czy 10 dni. Wszyscy jednomyślnie wybrali 7 dni.
O ilości pokoju na botach i graczach. Wygrało 2 dni pokoju na graczy, 1 na boty, 9 do 5, do 3 dni na graczy, 1 dzień na boty. I zdania są podzielone równo niestety na to, kiedy chcemy startować. Niektórzy, że czerwiec, niektórzy, że wrzesień. Potem mieliśmy losowanie w sprawie map i wybór. Czy ma być to mapa podstawowa 22 czy 12-osobowa. Ja osobiście zagłosowałem na 22-osobową i naprzemienny wybór. Niestety większość poszła po mapę 12-osobową i losowy wybór. Losowy wybór jak dla mnie jest nie fair w stosunku do wersji 1.5, bo wiadomo, oprócz brania państwa, które są troszkę niezbalansowane, bierzesz jeszcze doktrynę z tym państwem. I nie może być tak, nie wiem, że na przykład przyjmijmy, że będziesz mieć większość z osi i nie wiem, dwa dajmy na to z Kominternu czy coś. Będziesz klepać biedę najprawdopodobniej, bo twoja gospodarka nie wyrobi. Tym bardziej wydaje mi się, że draftowanie państw będzie ciekawą mechaniką i urozmaiceniem dla każdych meczy. Więc dlaczego ludzie nie chcą grać? Nie mam zielonego pojęcia. Też było głosowanie o układ ligi, o to, czy gramy z elo, czy bez elo. Była nawet propozycja, że pierwsza liga tylko dla sojuszy, co chcą grać o elo, i wygrało to stosunkiem głosów 8 do 7, gdzie drugi głos to był, że to nie jest obowiązkowe granie o elo. No, cyrki się dzieją. Jak robiłem swoje jakieś tam turnieje, też chciałem głosować to z ludźmi, żeby poznać ich opinię, żeby... No bo oni będą głównie grać ten konkurs, ten turniej, tak? No to pytam się ich o zdanie. Natomiast ta masa tych głosowań wprowadziła trochę burdel i nie wiem, czemu ludzie wybierają niektóre wybory. Wydaje mi się, że 22-osobowa mapa jest o wiele lepsza. W sensie nie będzie trzeba grać Ameryką. To wydaje mi się jest plus, bo Ameryka, no to Ameryka, tak, prawda? Musisz dopływać, potem przeciwnik musi do ciebie dopływać i tak dalej. Teraz mamy o rankingu top 10, które widzicie zresztą z prawej strony. No słuchajcie, co ja mam wam powiedzieć? Jest tam błędów, głównie chodzi o złe miejsce sojuszu względem punktów ELO, że nie wiem, na przykład, że na przykład sojusz mający 1170 jest mniej, który ma 1139, czy coś takiego.
Nie było mało takich błędów, było ich, no troszkę ich było. I ludzie na Teofela zaczęli wypisywać, czy się zna na matematyce, czy zna się na liczeniu, bo nie pamiętam, od kiedy 1170 jest mniejsze od 1139. I ludzie tam zaczęli do niego takie tam rzeczy wypisywać i coś tam. Może sprawdzasz pod względem aktywności, też jest błąd. Może sprawdzać pod tym względem. Nadal jest źle. Słuchajcie, Teofel robi już ten ranking nie od początku, ale już naprawdę od jakiegoś czasu długiego. Wcześniej przed nim robił Chester GH. On chyba odszedł na emeryturę. Kiedyś tam powrócił i nie wiem, co się z nim dzieje. Nie słychać za dużo o nim. Natomiast Teofel już robi jakiś czas te tabelki top 10. Słuchajcie, to można go usprawiedliwiać, albo on to poświęca dużo czasu, ciesz się, że chociaż ma. Moim zdaniem, to jest taka moja opinia. On już zrobił dużo tych tabel. Teoretycznie powinien popełniać błędów mniej. Z drugiej strony, jeśli robisz od długiego czasu to samo, dopada cię rutyna i bardziej jesteś skłonny do robienia błędów. Po drugie, jak już wcześniej sam Teofel pisał, jest to troszkę ciężkie ze względu na to, że sojusze mogą grać w tym momencie, kiedy on robi ranking, jakieś sparingi i to się jakby naliczy później te punkty ELO i wtedy już jest afera, że a, nieaktualne, co to jest. Po drugie, tabela jakby odświeża się raz na dobę, w sensie ranking sojuszy. Chodzi o to, że jeśli zagrałbyś sparring i go wygrasz, to dostajesz punkty, ale ranking się jeszcze nie zaktualizuje, nie będzie jakby przesunięcie tych miejsc, będzie jeszcze na tym swoim. I to jest zwykłe ludzkie niedopatrzenie, pracowanie przez rutynę i zapomnienie o czymś takim. A moim zdaniem to nie jest powód do wypisywania, czy 40-letni, czy tam 50-letni, nie wiem, ile lat ma Teofel. No zgaduję, że na pewno jest starszy ode mnie, o te kilkanaście lat, jak nie kilkadziesiąt. Wypisywanie takiemu człowiekowi, który już robi, on chyba robi tą tabelę co najmniej 2 lata, że nie umie w matematykę albo że dodawanie jest takie trudne, to niech zachowa te komentarze dla siebie. Jak chce pokazać, że jest toksyczny, to niech pójdzie zwyzywać, nie wiem, kogoś innego.
Tym bardziej, że Teofel to bardzo miły człowiek. On nikomu nie robi krzywdy, nikogo nie wyzywa, więc nie wiem, skąd taki lincz na niego z powodu błędów. Okej, błędy są po to, żeby je poprawić. Miejmy nadzieję, że on je poprawi. Ale to nie jest powód, jak już wcześniej mówiłem, żeby mówić do dorosłego 40-letniego chłopa, tak przypuśćmy, że matematyka dla niego jest najwidoczniej ciężka, bo z podstawówki pamiętasz, że 1170 jest większe niż 1139. Nie wiem, co osoba pisząca takiego typu komentarze miała w głowie, czy chciała się, nie wiem, pochwalić, że o, patrzcie, bo ja jadę po jakimś człowieku, który robi wiele rzeczy dla community, znaczy robi jedną ważną rzecz już od kilku lat, a wyzywam go, że nie umie w matematykę, że jest ciężka. Wtedy na pewno będę mieć większy szacunek, bo jak się kogoś wyzywa, to ludzie cię bardziej lubią. No to pamiętajcie, że jest zawsze druga strona medalu, którzy nie za bardzo przepadają za takimi zachowaniami. Dobrze, przejdźmy już do kolejnego. Bany na kantynie za wszystko generalnie. A konkretnie za słowo dupa, a konkretniej na kanale do kłótni i przeklinania. Tak, nie przesłyszeliście się. Wzięło się to konkretniej stąd, od mojej kłótni z moderacją o się on. Chyba jeszcze coś wcześniej było. Prawdopodobnie nie chcecie usłyszeć tej historii, więc powiem ją w ogromnym skrócie, tak wprowadzając do tego tematu. Pracuję nad filmikiem o tym, żeby przedstawić cały obraz tej sytuacji. Więc jak będzie, to obejrzyjcie sobie, żeby mieć lepszy wgląd w sytuację. Ale wracając tak na szybko. Ja napisałem się o, ludzie nie wiedzieli, co to jest, bo to było takie moje przywitanie, którym się witam już od dobrego miesiąca, może nawet dwóch. Miałem dostać za to warna, za pisanie niepoprawną polszczyzną, gdzie na serwerze sami pisali po niemiecku, tłumacząc się, że słowo po niemiecku można przetłumaczyć na polskie, moje słowo, które pochodzi z polskiego siema, nie można przetłumaczyć na polski, bo to jest wymyślone słowo, a wymyślone słowo to najbardziej autor zapisuje błędnie. I miałem dostać za to bana. Po tym jak ja i Teofel się kłóciliśmy, że naszym zdaniem jest to niesłuszne, że jest to po prostu wymyślone słowo.
I że są korzystane jeszcze słowa potoczne jak XD, jak siema, jak fajne, które również nie istnieją w języku polskim. To moderatorzy coś tam zaczęli pisać,
Zamknij kurwa ryj.
że niech lepiej to skończą, bo będzie, że się na kimś uwią i już ucinali temat po prostu. Także no, masz coś jeszcze do powiedzenia, masz coś jeszcze do powiedzenia. Po czym pewien użytkownik Sebastian 1778 zaczepił Mateusza I Mocnego. Było to chyba na początku marca właśnie w sprawie tego, że niezłomni przeszli do federacji Bad Ugly Maniacs. Sebastian 1778 napisał: powiedz mi, Mateuszu, jak to jest upaść tak nisko? Mateusz odpisał, sprowokowany przez Sebastiana: ech, czas mija, a ty dalej z kijem w dupie siedzisz, nie powiem, lecz to jest przykre. Nakiri Erina postanowił ukarać go, jakby dać mu upomnienie, że jeszcze raz takie słowo na kanale do przeklinania i obrażania się, żeby na kanale ogólnym był porządek, będzie ban. I napisał mu jeszcze, że w kłótnie, spory i drażliwe tematy zachować kulturę, na którym sam Kobra pisał w regulaminie, że jest to kanał bez ograniczeń, gdzie można się wyzywać i przeklinać. Ja i Teofel napisaliśmy w tej sprawie, jak można dostać za słowo dupa, jeszcze sprowokowane inną wiadomością. No bo nie oszukujmy się, jeżeli mówisz do kogoś, że upadłeś nisko, nie jest to powiedziane wulgarnie, ale ma to więcej kontekstu, ma to też sporo nienawiści, moim zdaniem więcej niż mieć kij w dupie, a kij w dupie to po prostu komentarz do tego, co ta osoba pisała o nim, bo to faktycznie jest kij w dupie i moim zdaniem nie można tak traktować już z nienawiścią, że tak powiem, bo to się powoli zaczyna w nienawiść albo nękanie ludzi za to, że są w jakimś sojuszu. Wydaje mi się, że ludzi powinniśmy oceniać nie to, w jakim sojuszu grają, a to, jak się zachowują normalnie. Ja na przykład nie lubiłem dwóch użytkowników, dwóch graczy z Bad Ugly Maniacs. Nie dlatego, że byli z Bad Ugly Maniacs, czy tam wcześniej z Fan Team. Nie lubiłem ich, bo to byli dzieciaki, to było widać, nie umieli się zachować. I nie wiedzieli sami, co piszą. Więc wracając, ja i Teofel pisaliśmy w obronie, jak można dostać bana za przekleństwo. Tym bardziej tak jak dupa, gdzie na pogaduszkach czasem leciało ostrzejsze słownictwo. Bana. Na serwerze, na którym można przeklinać. Za to ja i Teofel dostaliśmy bana.
Dosłownie dostaliśmy bana na kantynie, bo i sam odpisał, nie chciałoby się już ich słuchać, następny proszę. I oczywiście autorem tego bana jest Nakiri Erina. I to pokazuje niekompetencję moderacji. Ja napisałem do Kobry wręcz skargę z tym, żeby ogarnął swoją moderację. Szana nie wytrzymała napięcia i wyszła, bo nie chciała mieć do czynienia z takimi debilstwami. A Nakiri nie wiem, czy już jest bardziej odpowiedni na swoje stanowisko, ale wydaje mi się, że tym, że chciał mnie zmarnować za to, że się przywitałem nieznanym nikomu słowem, ale się przywitałem na pogaduszkach. Groził banem za słowo dupa na kanale do przeklinania i kłótni oraz wyrzucił mnie i Teofela bez powodu. Znaczy, Teofela niby zbanowali z powodu tego, że troszkę za ostro poleciał po moderacji, natomiast dalej uważam, że to był kanał kłótnie i spory i drażliwe tematy, więc mógł to napisać. Z drugiej strony mógł też specjalnie to napisać, żeby nie było, że nie przestrzega <laughs> tematyki kanałów. Bany za przestrzeganie tematyki kanałów na kantynie. <laughs> Ale Kobra po moim zgłoszeniu na prywatnym napisał, co tu się wyprawia. Moderator na tym kanale nie ma żadnych ograniczeń, mogą się wyzywać, obrażać ile chcą, byle nie obrażali moderator. Zaraz bany zostaną wycofane. No i ban został wycofany, Teofela również. A wydaje mi się, że to ta sytuacja na długo pozostanie w pamięci, że Nakiri Erina najodpowiedniejszą osobą na moderatora serwera nie jest. Też wykorzystuje to z powodu pobudek osobistych, bo jak to nie były pobudki osobiste, bo nie oszukuję was, z Nakirim się nie do końca lubiliśmy, nie szanowaliśmy się, o tak. I się, a on mnie uważał za idiotę, ja go za toksyka i no tak se siedzieliśmy w separacji, nie? To no wydaje mi się, że tutaj on pokazał bardziej, jak jest niedojrzały. No ale dobra. Inwazja multikont na czacie to jest ciekawy news, bo od jakiegoś czasu zaczęły być napierać na Call of War'a nowe multikonta. Były one tworzone tylko po to, aby na globalnym czacie serwera polskiego wyzywać i naśmiewać się z moderacji. Po sprawdzeniu jest to jedno i to samo konto gracza. Odnośnie związku Wielki Ptak Ortonoligi. O Boże. Ja po prostu wyszukam ciuka. <laughs> Nie nadążam za jego nazwami.
Zezek ornitologiczny wielki ptak, który już zagrał 3 sparingi, 1 wygrał, 2 przegrał. Polska Sparta, God of this War i Święty Zastęp. Co? Niepokoi mnie to, że mają napisane, że lider to Hetman. Bardzo mnie niepokoi. Ale nie znam reszty graczy, więc nie wyciągajmy pochopnych wniosków. Dla mnie jest to trochę podejrzane, że tam jest osoba z nickiem Hetman. Aczkolwiek ma troszkę za duży nick. Za duży level. Ale jest to troszkę lepiej podejrzane, że 2 lutego sojusz stworzony. God of this War. Może nie sprawdzajmy, z kim przegrali. Wygrali z Polską Spartą. Kojarzę ten sojusz? Chyba, ale za dużo o nich nie słyszałem. Ja słyszałem kiedyś nazwę Polska Sparta. Czy coś to oni tam wygrywali? Nie, przegrali jedno. A szkoda, szkoda. Ciuku, jego sojusz oraz sojusz Bad Ugly Baniaks ma opinię, jaką ma. I ciężko się po prostu z tej opinii wyleczyć. Ludzie zawsze będą gdybać nad wieloma rzeczami, bo no, tak działa społeczeństwo. Jeśli raz już coś zrobiłeś, następnym razem też będziesz o to posądzany. I ten news chyba, na który czekaliście wszyscy zresztą najbardziej. Chodzi tutaj mniej więcej o słynną dramę z wyborami kantyny. Przez chwilę szedłem z Grzegorzem łeb w łeb, a nawet go wyprzedzałem, żeby potem finalnie przegrać. Juhu, zabawa. No i słuchajcie, Grzegorz został moderatorem kantyny, gratulacje, już do niego napisałem dawno temu, czyli wtedy jak on wygrał, a nie 5 tygodni po. No i słuchajcie, sprawa była takiego typu, że ludzie po czasie głosowania, które tak nie miało nic wspólnego z wyborami, bo to był tylko taki mały sondaż, informacja dla Kobry, że wbili tam dodatkowe głosy i miałem przewagę nad Grzegorzem chyba tam w 2 głosach czy coś takiego, bo to ciekawe, interesujące. Niestety rozwinęła się przez to kłótnia. Kilka osób się aż w tą kłótnię zaangażowało. Nie pamiętam, kto to był, była tam Kurlandia, Terminator i Zielony. Ci użytkownicy, znaczy Zielony i Terminator zostali zbanowani za prowadzenie kłótni, gdzie i Zielony został zbanowany chyba za 4 wiadomości, w których jakby Pisał, że trzeba bojkotować serwery i turnieje Kobry, opuszczać serwery Kobry i bojkotować jego turnieje. I po czym coś tam jeszcze od siebie. No, potem już nie mógł nic od siebie dodać, bo dostał bana. A potem przyszedł Terminator, który był oburzony zbanowaniem swojego sojusznika bez powodu. Ban przyszedł, jakby wyjaśnienie bana przyszło po tym, jak został zbanowany. Bez ostrzeżeń tak w ogóle. Ktoś nie umiał sobie poradzić z emocjami, pewien moderator. I Terminator też potem dostał bana. W rezultacie czego, że ludzie tak się oburzyli na moderację kantyny, że aż 4 sojusze opuściły PLS. Także ciekawie na pewno, bardzo ciekawie. Dziękuję wam za oglądanie tych wiadomości. Troszkę mi się wydłużyło, więc spróbuję skrócić, jak najbardziej się da w montowaniu. Mam nadzieję, że się podobał film. Do zobaczenia. Trzymajcie się i pamiętajcie o turnieju polskich mistrzostw solo. No i co? Do zobaczenia, cześć!